Cześć, mam na imię Dorota i zapraszam Cię dzisiaj na jogę na lenia. Jeżeli masz taki dzień, a każdy ma czasem taki dzień, że praktyka jogi to jest ostatnia rzecz, na którą masz ochotę, to tym bardziej zrób ze mną tę krótką, łagodną i bardzo leniwą praktykę jogi. Ubierz coś wygodnego i widzimy się na macie. Usiądź sobie w wygodnej pozycji, może to być siad skrzyżny, możesz usiąść tak jak ja, układając stopę przed stopą. Ważne, żeby Ci było wygodniej, żeby nie sprawiało Ci to jakoś dużo um, kłopotu i wysiłku. I zanim zaczniemy, to możesz się tak delikatnie i leniwie poprzesuwać z prawej na lewą stronę, poprzenosić ciężar ciała do przodu, do tyłu, tak się trochę powiercić, poprzeciągać. Możesz sobie ziewnąć, możesz się przeciągnąć i powoli zatrzymaj się w centrum. I teraz połącz swoje palce wskazujący i środkowy i połóż sobie je po bokach twarzy, tutaj mniej więcej, gdzie mamy to połączenie. Możesz otworzyć delikatnie usta, poruszać na boki i zacznij sobie takim dość um, mocnym, ale spokojnym ruchem rozcierać, rozmasowywać cały ten obszar. Możesz zamknąć przy tym oczy. Możesz powoli przesuwać palce wyżej w kierunku skroni, cały czas delikatnie masując, rozmasowując twarz. Poobserwuj, czy czujesz napięcie w tych miejscach. Może jakiś stres się tam skumulował. Możesz kilka razy otworzyć i zamknąć usta, a rozluźnić język. Weź sobie głębszy wdech nosem i wypuść powietrze ustami. Jeszcze raz wdech głęboki nosem i długi wydech. Super. Mm, dobra. Powoli odkładamy dłonie na kolana i opuszczamy głowę w prawą stronę, tak jakby prawe ucho chciało się zbliżyć do prawego ramienia.
Wdech do centrum i z wydechem opuść głowę w drugą stronę. Rozciągnij delikatnie boki szyi. Do centrum wdech. Głowa do tyłu, nieś wzrok, spójrz na sufit i powoli z wydechem opuść ją w dół, przyciągnij brodę do mostka i poczuj rozciąganie w tyle szyi. I wdech, wróć do centrum. Przejdź do klęku podpartego, układając swoje dłonie dokładnie pod barkami, a kolana dokładnie pod biodrami. Stopy płasko na macie, stopy na e, szerokość bioder. Dolny brzuch delikatnie e, aktywny, tak żeby w dolnych plecach się nie pojawiało takie zagłębienie, czyli spróbuj wyobrazić sobie, że przyciągasz pępek do kręgosłupa albo w jego kierunku. Plecy są proste, głowa jest na przedłużeniu kręgosłupa. Patrz na początek swojej maty. Odpychaj się aktywnie od kolan i od dłoni. I teraz z wdechem unieś głowę, ściągnij lekko łopatki, opuść dolne plecy, krowi grzbiet. Wydech, głowa w dół, łopatki w górę, koci grzbiet, rozciągnij plecy. I wdech. I wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. I wdech. Neutralna pozycja kręgosłupa. Proste plecy. Brzuch aktywny. I pobujaj się na prawą, lewą stronę, sprawdzając, jak tam się mają Twoje biodra. Możesz dodać taki ruch, jakbyś chciała, chciał zataczyć, zatoczyć biodrami kółeczka w jedną stronę i w drugą. Zatrzymaj w centrum, rozstaw kolana szerzej, nawet tak szeroko, jak jest Twoja mata. Połącz duże paluchy i powoli usiądź na piętach, zostawiając ręce proste w łokciach. Powędruj dłońmi do przodu. I teraz spróbuj pracować jakby w dwóch kierunkach. Dłonie przesuwają się takim mikroruchem do przodu, a pośladki ściągasz w kierunku pięt. Opuść luźno głowę, jeśli możesz, oprzyj czoło na macie. Balasana. Zostaniemy jeszcze dwa oddechy w takiej aktywnej wersji tej pozycji, czyli ręce są proste w łokciach, plecy są rozciągane przez przesuwające się do przodu dłonie i ściągane do pięt pośladki.
I z ostatnim wydechem rozluźnij ręce. Możesz zostawić je wyciągnięte do przodu. Jeśli masz ochotę, przenieś je do tyłu, odkładając dłonie gdzieś w okolice stóp. Jeśli twoje czoło opiera się swobodnie na macie, to możesz sobie poprzetaczać taką ciężką głowę od skroni do skroni po macie. Możesz sobie wziąć głębszy wdech i z wydechem sobie westchnij. No jeszcze raz wdech. Hmm. Super, zostań w centrum i powoli, jeśli twoje ręce są z tyłu, przenieś je do przodu z wdechem i przesuń się do klęku podpartego, ustawiając raz jeszcze całą pozycję. Ok. Teraz powoli unieś głowę, spójrz przed siebie i prawą nogę ugiętą w kolanie unieś do góry. Weź wdech i z wydechem przyciągnij kolano do czoła, zrób koci grzbiet. I jeszcze raz do góry wdech, wydech i ostatni raz do góry wdech i wydech. I uwaga, postaw teraz sobie stopy z przodu, mniej więcej tu, gdzie twoje dłonie. Możesz zostać w takim mniej więcej rozkroku, albo możesz powędrować kolanem lewym do tyłu, tak żeby ten rozkrok się zwiększył i praca w tej pozycji była trochę bardziej intensywna. Jeżeli masz wrażliwe kolana albo cienką matę, albo jedno i drugie, to pod to lewe kolano podłóż albo poduszkę, albo koc, albo możesz też zawinąć matę, tak żeby to kolano dostało trochę wsparcia i było zaopiekowane. Upewnij się, że Twoje kolano z przodu jest dokładnie nad kostką stopy. Otwórz klatkę piersiową, popatrz do przodu. Możesz opierać się na dłoniach, na piąstkach, na czubkach palców, jak Ci wygodnie. Jeszcze jeden wdech i wydech. I powoli nogę, którą masz z przodu, połóż do pozycji gołębia, czyli zostaw ją ugiętą w kolanie. Prawą piętę połóż mniej więcej pod lewą pachwiną. Nogę, którą masz z tyłu, wyprostuj, połóż ją płasko, niech stopa będzie płasko na ziemi, nie skręcaj jej, możesz się upewnić, że tak jest. Odepchnij się delikatnie od dłoni, popatrz przed siebie i powoli, jeśli tylko masz ochotę, zejdź na przedramiona albo całkiem w dół, opierając swoją głowę na dłoniach albo na macie.
Tak, żeby Twoje ramiona się rozluźniły, żeby głowa miękko opierała się o coś, albo o podłogę, albo o Twoje dłonie. Możesz też sięgnąć, jeśli masz pod ręką poduszkę, kostkę do, do jogi albo cokolwiek, co jest przyjemne i miękkie, to możesz sobie podłożyć również w ten sposób pod czoło. Jakikolwiek wariant wybierzesz, upewnij się, że jest Ci wygodnie i postaraj się również ułożyć biodra w taki sposób, żeby były w jednej linii. Jeżeli ten pośladek nogi zgiętej jest wysoko nad ziemią, możesz sobie pod niego wsadzić kawałek koca, poduszki, tak żeby dostała ta część ciała podparcie. Spokojne wdechy i wydechy. Możesz sobie poobserwować, jak z każdym wydechem Twoje ciało mięknie. Może pojawia się w nim przestrzeń na pogłębienie pozycji, a może nie. I z kolejnym wdechem powoli unieś się do góry. Najpierw na przedramiona, a potem na dłonie. I najpierw podwiń palce stopy z tyłu, unieś w górę kolano i powoli, delikatnie wyciągnij prawą nogę, odstaw ją do klęku podpartego i dostaw lewą. Teraz na wdechu unieś lewą nogę ugiętą w kolanie do góry, unieś również głowę i z wydechem przyciągnij kolano do czoła. Wdech do góry i wydech. I do góry wdech. I z wydechem kolano pod brzuchem, przestaw stopę do przodu i znów zostajesz albo w takim ułożeniu, albo wędrujesz prawym kolanem do tyłu, zwiększając rozkrok. I znowu, jeżeli potrzebujesz pod prawe kolano, podłóż coś, tak żeby było przyjemniej i miękko. Oprzyj się albo na całych dłoniach, albo na opuszkach palców, albo na piąstkach i popatrz do przodu. Zerknij na kolano lewej nogi, czy jest dokładnie nad kostką. Klatka piersiowa otwarta, jeszcze kilka spokojnych wdechów i wydechów.
I z kolejnym wydechem przenosimy tym razem lewą nogę do pozycji gołębia. Prawą zostaw wyprostowaną, stopa jest również na wprost. Lewa pięta jest w okolicy prawej pachwiny. Upewnij się, że Twoje biodra są w jednej linii. Weź sobie wdech. I jeśli masz ochotę, zejdź niżej na przedramiona albo do pełnej pozycji, odkładając czoło albo na dłonie, albo na podłogę, albo podkładając coś miękkiego dla podporu. I spokojnie, takim leniwym ruchem unieś się z powrotem na przedramiona, stąd na dłonie. Podwiń palce stopy prawej, unieś prawe kolano i powoli wyciągnij lewą nogę, odstawiając ją do klęku podpartego. Dostaw prawe kolano i poszukaj swojej drogi do siadu na piętach. Super. Siądę teraz do Ciebie przodem, żeby było lepiej widać, co będziemy robić. Usiądź w taki sposób, żeby Twoja prawa stopa była blisko pachwiny, natomiast lewa noga jest z boku, jest wyprostowana, jest aktywna, to znaczy, że palce tej stopy są uniesione w górę, stopa jest flex. Zwróć się do przodu, tak żeby siedzieć w tym kierunku, w którym masz ułożoną stopę prawą. I teraz połóż swoją prawą dłoń z tyłu i powolutku przechyl się, rozciągając bok lewy. Wdech i wydech w drugą stronę. I kilka razy takim leniwym, spokojnym ruchem poprzenoś się z jednej strony na drugą. Zatrzymaj, połóż prawą dłoń z tyłu i teraz przenosząc lewą rękę za głowę, unieś w górę pośladki. Niech Twoja lewa stopa opadnie w kierunku podłogi. Unieś w górę biodra, rozciągnij się. Tu robimy wdech I z wydechem wróć do siadu. I teraz zabierz biodra, tak żeby skręcić się do tej nogi, która jest wyprostowana, czyli lewej nogi. Wnętrze prawej stopy doklej do wewnętrznego lewego uda. Kolano opada, no, jeśli nie opada całkiem nisko, tylko jest w górze, to też postaraj się, żeby tutaj coś podłożyć, jakąś poduszkę, kocyk, kostkę do jogi. Połóż swoje dłonie po obu stronach lewej nogi. Powoli zrób wdech, wyciągnij ręce w górę i z wydechem, przekładając prawą, lewą rękę, zrób taki leniwy, bardzo przyjemny skłon do tej nogi lewej, która jest prosta. I postaraj się na końcu puścić luźno głowę. Niech to będzie taki przyjemny, zupełnie bezwysiłkowy skłon. Możesz zamknąć oczy w dole. Oddychaj spokojnie. Możesz, jeśli chcesz jeszcze popracować w tej pozycji, przenieść obie swoje dłonie na zewnętrzną stronę lewej nogi i powędrować nimi do boku od nogi, prostując obie ręce w łokciach i w tym skłonie, w którym jesteś, robiąc też delikatny skręt. Wróć powoli z wdechem do nogi prostej. Zrób wydech i do góry wdech. I z wydechem zamienimy stronę. Teraz ugnij lewą nogę, połóż sobie stopę lewą z przodu, prawą nogę prostą daj do boku i aktywną stopę prawą, czyli stopa jest do flex. Zostaw dłoń lewą tym razem z tyłu i powoli zacznij się przyciągać, przynosząc ciężar ciała na lewą stronę i na prawą. I poszukaj sobie takiego płynnego ruchu. Możesz sobie wyobrazić, że ten ruch jest, ma taką jakość wody, że się tak przelewasz z jednej na drugą stronę. Wdech, wracasz i wydech do boku. Wdech, wdech i wdech, wydech.
I powoli zostawiamy teraz lewą dłoń z tyłu na podłodze i na wdechu unieś prawą rękę do góry, unieś też pośladki, biodra, niech stopa spadnie w stronę podłogi. Teraz będzie point, rozciągnij. Jeszcze jeden wdech w górze i powoli z wydechem wróć do siadu. Zabierz teraz biodra w drugą stronę, tak żeby skręcić się do nogi prostej. Wnętrze lewej stopy przyklej do wnętrza prawego uda. Znów, jeśli trzeba podłożyć coś pod to kolano, to zrób to. Znów upewnij się również, że Twoje biodra są w jednej linii. Na wdechu wyciągnij ręce w górę. Możesz spojrzeć w kierunku dłoni i z wydechem leniwie zejdź do skłonu do prawej nogi. Puść luźno głowę na końcu. Pamiętaj, że żeby do żadnej z tych pozycji się nie zmuszać. Jeśli Twoje ciało odmawia dziś współpracy, rób dokładnie tyle, na ile masz ochotę, na ile ciało pozwala. Poszukaj sobie takiej błogości, spokoju w tych ruchach, w tych pozycjach. Jeśli masz ochotę, przenieś lewą dłoń obok prawej i powędruj nimi do prawej strony, prostując je w łokciach. Głowa jest luźno, rozciągnij się jeszcze w takim skręcie i skłonie jednocześnie. Wracamy do centrum, wdech. Z kolejnym zacznij wracać do prostych pleców. I teraz będziemy kłaść się na plecach. Zanim się położysz, jeżeli masz gdzieś pod ręką kostkę do jogi, to sobie możesz ją ze sobą zabrać, tak żeby była pod ręką. Jeśli nie, to się nie przejmuj, zrobimy też wariant, do którego nie będzie kostka potrzebna. Kładziemy się na plecach. Połóż stopy na podłodze w takiej odległości od pośladków, żeby móc swobodnie dotknąć czubkami palców swoich pięt, ani bliżej, ani dalej. Teraz zerknij w prawo, zobacz, czy widzisz prawą krawędź stopy. Zobacz to samo z lewej strony i na tą samą szerokość, na którą masz ustawione stopy, ustaw kolana. Teraz rozrzuć ręce do boków, tak żeby wnętrza dłoni skierowały się do góry, rozluźnij ramiona i będziemy, rolując kręgosłup od kości ogonowej, powoli unosić się do takiego półmostka.
Z wdechem unosząc biodra w górę. I teraz zostaniemy tutaj sobie na pięć spokojnych wdechów i wydechów. I jeżeli masz kostkę i masz ochotę sobie po nią sięgnąć, to będąc w górze, możesz sobie tą kostkę na dowolnej wysokości, możesz sobie przetestować, która wysokość będzie dla Ciebie odpowiednia, czy ta najwyższa, czy ta pośrednia, czy najniższa. Ułóż sobie kostkę mniej więcej w tym miejscu, gdzie w dole pleców jest takie delikatne wypłaszczenie na kości krzyżowej. Tak, żeby Ci było super wygodnie. Jeżeli czujesz gdzieś jakiś dyskomfort albo ucisk, odkładając dolne plecy na tą kostkę, to znaczy, że ona jest w złym miejscu. Trzeba nią tak pomanewrować, żeby znaleźć taką wygodę w tej pozycji. Więc z kostką zostajesz sobie w takiej pozycji, bez kostki nie będzie aż tak przyjemnie, <laughs> ale, ale równie przyjemnie unosisz biodra w górę i zostajemy tu jeszcze na kilka spokojnych wdechów i wydechów. Możesz zamknąć oczy i z kolejnym wydechem, jeśli masz kostkę, to najpierw ją delikatnie wysuń spod pleców i odłóż znów kręg po kręgu plecy na matę. I przyciągnij teraz kolana do brzucha. Obejmij. Złap prawą ręką prawą nogę, lewą ręką lewą nogę. Rozjeżdżamy kolana na boki i delikatnie rysujemy takie jakby kółka na suficie. Oba kolana mogą robić to samo. Możesz jedną nogą robić jeden ruch, drugą drugi. Na co masz ochotę? Pomasuj sobie dolne plecy. I z wydechem połącz kolana razem. Obejmij je lewą ręką, prawą rękę daj do boku, dokładnie na przedłużeniu ramienia. I powolutku opuść nogi, takie ugięte w kolanach, w lewą stronę. Głowa może zostać w centrum, możesz sobie ją skręcić w przeciwnym kierunku, czyli patrzeć w kierunku prawej dłoni. Wróć do góry, do centrum, wdech. Zamień stronę, prawa ręka obejmuje kolana, lewa do boku i powoli opuść kolana do podłogi. Głowę zostaw w centrum albo skręć za lewą ręką.
Wdech, wróć do centrum. Obejmij kolana dłońmi i przyciągnij się na chwilę w górę, tak żeby skierować czoło do kolan. I z wydechem odłóż głowę na matę i wyprostuj nogę za nogą na podłodze, układając się do siavasany. Jeśli e, e, jest Ci e, chłodno, to możesz się ubrać, przykryć, założyć skarpetki. Połóż nogi szerzej, tak mniej więcej, żeby stopy były w rogach maty. Daj dłonie szerzej, ręce szerzej, dłonie skieruj wnętrzami do góry i zamknij oczy. Weź sobie głęboki wdech nosem i z wydechem ustami wypuść powietrze. Jeszcze dwa takie wdechy i wydechy. Jeśli masz ochotę, to zostań sobie w siavasanie dłużej, może dłużej niż zwykle. Postaraj się tylko nie zasnąć. A ja dziękuję Ci za wspólną praktykę. Namaste.